Cześć wszystkim. Zaczniemy od questa na osiemdziesiąty level. Jak tam służba? Służba szlachetna, tylko dupa marznie. Jest tutaj coś roboty dla cywila? Oprócz odmrożenia sobie jaj, to niewiele. Zapytaj porucznika Taliarda. On rządzi tym wypizdowem. Ech, niech to szlag, ale wieje dzisiaj. Dzięki, żołnierzu. No to lecimy do porucznika Taliarda. A misja, którą wykonujemy, nazywa się Porządek Musi Być. Miałem wątpliwości, ponieważ na poziom osiemdziesiąty są dwa zadania i nie byłem pewny, które jest które. Nie. Gdzie jest porucznik Talhard? Na wieży? Okej. Witaj, poruczniku. O co chodzi? Co prawda nie mam dużo czasu, ale jestem tu, żeby pomagać obywatelom Haligardu. Szukam okazji do zarobku, może przydam się w garnizonie. Zaczekaj, moje, może moje zmysły są przytępione od tej ciągłej wichury na zewnątrz, ale przy baczniejszym przyjrzeniu się nie wyglądasz na Haligardczyka, ale raczej pochodzę z terenu. Powinienem był poznać. Od tej służby na pustkowiu moja czujność słabnie. Ten lodowaty wicher nie pozwala się skupić. Długo służysz nam w Dmothe? Już ponad dziesięć lat na tej lodowej pustyni. Rzadko widuję innych ludzi poza moimi żołnierzami, więc wszyscy z dołu wyglądają dla mnie tak samo. Szmat czasu, ładnie cię traktuje to imperium. Bardzo ładnie. Prędzej tutaj wiosna zawita, niż ujrzę coś innego niż śnieg i lód. Jak masz na imię? Czego chcesz? Kasteczuz, chciałem zapytać, czy mogę się do czegoś przydać. Potrzebuję złota. Możesz się przydać. Wyglądasz obco, nikt cię nie zna. Nie wiem tylko, co potrafisz. Chyba jakoś się tutaj dostałem, prawda? Sam. No tak, to o czymś świadczy, ale i tak muszę cię sprawdzić. Na południe stąd, po drodze do Trentis, szaleje wściekły niedźwiedź. Ktoś wybudził go z zimowego snu. Zniszczył już jeden konwój. Cudem nikt nie zginął. Zabij go. Jeśli po drodze ubijesz pięciu zielonych, dostaniesz premię. W dowód ubicia orków przynieś mi wisiorki. Ochrona tych szlaków to przypadkiem nie jest wasz obowiązek? No, ale mam mało ludzi. Imperium nie traktuje garnizonu Dmothe priorytetowo. Są inne potrzeby, pilniejsze. Rozumiem, idę upolować niedźwiedzia. No, zabijanie niedźwiedzia nie brzmi tak źle. A w gratisie mam zabić pięciu orków. Powinno się udać. O ile niedźwiedź nie będzie odpowiednikiem tych kotów nieszczęsnych. No jak tak, to będzie gorzej. O, jest misiu. To ten? Tak. Co ja robię?
Znowu mnie wczytuje, co się dzieje. A, platforma chłodząca mi się rozłączyła. No, piętnaście tysięcy. Czegoż się mogłem innego spodziewać. Na szczęście tylko jeden. Dobrze, że zostawiłem defa na dystans. Orków raczej nie rzucę. Niedźwiedź biały, niedźwiedź biały. Dobra, to co, jeszcze pięć. Jeszcze pięć orków. Czempa minęliśmy. Zdążymy? Ha, no to jeszcze mamy zajmę. Trzymajcie kciuki za jakiś drop, na przykład orczą zbroję. Nie pogardził. Zanim się komp teraz ochłodzi, to chwilę minie. <clears throat> No to tyle po czempie. Głowa szamana, cudnie.
Ile mam tych amuletów? Trzy. Hmm. No, komputerku. Drugi dworek, tak. Temu też się odbije? Tak. No to po zabawie. <clears throat> Musimy się wyleczyć. Ile mam jeszcze tych kluczy? To był ostatni. Nie, mam jeszcze jeden. Dobra, no to mamy wisiorki. Wracamy do garnizonu. O, ostatni. Nie spadł drugi drop, no mówi się trudno. <clears throat> Już nie mam kluczy, nie? <clears throat> Nie. Mhm. Mhm. Tu, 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 tu. <clears throat> Zabiłem niedźwiedzia i orki. Przychodzę po nagrodę. Jeszcze raz. Poradziłeś sobie. Zabiłeś też orki. To się liczy. Oto twoja zapłata. Dowiodłeś umiejętności i siły. Jeśli nadal chcesz pracować dla Imperium, mam dla ciebie ofertę. Oprócz oczywistej sławy i zasług otrzymasz złoto. Jaka jest twoja odpowiedź?
Służba Imperium brzmi dumnie. Jakie masz dla mnie zadanie? Szlachetna podstawa. Sam taki byłem w twoim wieku. Słuchaj teraz uważnie. Jeden z moich patroli zaginął. Już go szukają, ale brakuje mi ludzi do wykonania rutynowego zwiadu na zachodnim brzegu zamarzniętego jeziora. Co dokładnie mam zrobić? Przejdź się po tamtej okolicy. Zwróć uwagę na stary garnizon i jaskinię powyżej tego miejsca. To wszystko? Tak, odmaszerować. Zrobię co w mojej mocy, poruczniku. Mam trzydzieści tysięcy złota, zawsze coś. Ziarnko do ziarnka zbierze się miarka. <clears throat> No to przeprowadzamy zwiad. Hmm. Ach, nie lubię tych kotów. To znaczy te i tak chyba lubię bardziej od tych kotów górskich, czy jak to się tam nazywa. Hmm. Szybkie bydle. Co to jest kurczak skrzyżowany z kotem? Mhm. Super. A, no tak. Po co mi tyle ataków? Zranił mnie. Oj, na Elu to był błąd, <laughs> żeby ściągnąć sobie całkiem defa dystansowego. Nie powiem, sam się chwilę przez, nad tym zastanawiałem, ale potem już odkryłem, że bardziej się skłaniam do tego, żeby zrobić będzie na odwrót. Ej. Aha, no dobra. W tej turze skończy mi się to. Na szczęście nie skończyło mi się życie. Trochę się pośpieszyłem. Ciupinkę. Te koty to jest dramat. I te lempo, i te koty górskie.
To już ci lalkarze są lepsi, ja też nie jestem ich jakimś wielkim fanem. Nie ma tu żadnego handlarza tak w ogóle? Ciekawe, gdzie się pojawił na rano. A leci. <clears throat> Chwila. A mając sto procent H P? Nie. I tak z jakiegoś powodu ten kot nie chce być ogólnie jest agresywny wobec nas. Dobrze. Obiecujący początek. Oślepił mnie? Nie. Uff. No to jedziemy. Co tu się dzieje? Dobra. Jest szansa, że to ostatnia tura tej walki. No nie. Dobra. Poszedł. <clears throat> I możemy biec dalej. Lepiej tu się go będzie wyleczyć przed wejściem. Wchodzimy. Hmm. Martwemu podróżnikowi odebrano wszystko, co cenne. Halo, jest tu kto? Nie interesuj się, panie, i tak zaraz zdechniesz. Nie ty pierwszy mi grozisz. No, takie rozmowy to ja lubię. Krótko, na temat, wyraźnie, nikt nie ma wątpliwości. I jedziemy. pięć i pół tysiąca H P, nie ma się co wydurniać, po prostu nakasujemy.
Tamte koty biją po pięćset, a on bije po dziewięćdziesiąt. To jest jakiś żart. I niech będzie jeszcze za niego po szesnaście tysięcy expa dla mnie i dla na, na dopadł. No nie. O, flaszka gorzały. Eee, dobra, przeprowadź zwiat, ciąg dalszy. Aha, tutaj coś mam dalej robić. Jest tu coś jeszcze? Nie, to tyle. Dobra, no to do drugiego miejsca. Już się boję, gdzie... No, przezabawne. Przezabawne. O, udało się. Jeden. Jeden, dobra. To istnieje realna szansa, że coś z tego będzie. Niezbyt wielka, ale jednak. Czemu one zawsze w pierwszej turze walą we mnie? Dużo punktów? Tak. Za dużo. Znowu wrócili do mnie. Aha, w następnej turze to ja nie mam przecież żadnych punktów akcji. No trzy jaja. To sześć. Fajowsko. Co mnie podleczyło? Ciężko stwierdzić. O, fajnie. Na to liczyłem.
Oby Najalu go chociaż zabił. Chociaż obawiam się, że zaraz się pojawi obok. To, to jest cyrk na kółkach, no. Kto takie questy wymyśla? Te koty się za... Te, to jest tak wykręcony poziom trudności, jakby ich tu nie powinno być, tylko to był jakiś event albo coś takiego. O! Na tyle go zbiliśmy, że nas nie atakuje. To chyba wolę, żeby sobie... Już myślałem, że to jest z tymi trollami będę musiał walczyć, a to już by, przypuszczam, było przegięcie totalne. Na kościach pozostały jedynie resztki wyschniętej skóry. Kolejny najeźdźca. To nasza ziemia, nasze szczyty. Zjawa atakuje. Super. Uuu, ten już jest silniejszy. Dobra. Pojedziemy klasą. No to nawet nie było śmieszne. Jak miał wielki miecz, mogłem się domyśleć, że nie będzie strzelał. <clears throat> No, Najalu go zabił. Zaliczyło. Wracamy do pułkownika, porucznika, czy kim on tam był.
Gdzież mi wypłacił kita za tysiąc dwieście, do tego parę innych hitów. Witaj, obywatelu. Wykonałem zwiat na zachodzie bez zmian. Hmm, sporządziłeś notatki? Pokaż je. Widzę, że było kilka incydentów, ale dobrze się spisałeś. Oto twoje złoto. Mam wobec tego jeszcze jedną prośbę. Poważniejszą. Słucham. Odnajdziesz mój zaginiony patrol. To dwaj szeregowcy, Witgarc i Ernest. Nie ma ich już bardzo długo. Obawiam się najgorszego. Przeczesz okolice mostu na zamarzniętym jeziorze, żeby ich znaleźć. Dobrze. Ruszaj jak najszybciej. Czas nie działa na twoją korzyść. Jeśli żyją, musieli się gdzieś schronić. Inaczej nie mieliby żadnych szans. Zatem ruszam. Dobra. Odnajdź żołnierzy z garnizonu. Troll zimowy, troll zimowy, podróżnik, pacynkarz, Holm, Halmegier, koszmar. Same przyjemne rzeczy. Jaskółka. Dobra, lecimy. Nie ma co mi drążyć. Mhm. Tak. No i to już są żarty, nie? To, to chyba trzeba teamem pięciu robić. Ym. Dobra. Tak czy inaczej, filmik trwa już powyżej dwudziestu minut. Yy, zakończymy tą część zadania i widzimy się dalej w drugiej części. Dzięki za uwagę. Cześć!